Witariada jest cudowną imprezą jednoczącą wszystkich ludzi. Wzrasta świadomość, tu się odczuwa wyraźnie energię miłości, pokoju, radości, zabawy i przede wszystkim nauki. Uwielbiam być tutaj, uwielbiam odczuwać tą energię.
Jeśli jesteś osobą, która szuka pozytywnych emocji, jeśli jesteś osobą, która chce świadomie zadbać o swoje zdrowie, która chce zbudować przecudne relacje z ludźmi, którzy myślą podobnie, którzy chcą świadomego, cudownego życia, koniecznie powinieneś być na Witariadzie. Jest to festiwal stworzony dla ludzi dobrej woli, ale ludzi też, którzy wiedzą, jak kreować swoje życie i jak te życie przeżyć jak najdłużej w zdrowiu. Dowiesz się tutaj, w jaki sposób się odżywiać, czyli co jeść, jak jeść i po co, w jaki sposób kreować swoim umysłem i w jaki sposób cieszyć się swoim życiem poprzez duszę, czyli świadomość, czy to ludzką, czy boską.
Witariada to wspaniałe przedsięwzięcie. Tu możemy się dowiedzieć, jak prawdziwa żywność może nam zastąpić chodzenie po lekarzach i leczenie chorób przewlekłych. Zrozumieć, dlaczego chorujemy i co z tej diety należałoby zmienić, żeby nie chorować. Jak ważna jest świadomość tego, jak nasze ciało reaguje na to, co jemy. Dobra żywność jest dla nas lekiem. Zła żywność wymaga leczenia.
Przyjechał nauczyciel Wima Hofa tutaj do nas, do Polski. Dan Brule!
Duże wydarzenie, nie przypuszczałam, że tak wielkie, ale co mi się tu bardzo podoba, to ludzie.
Witariada to jest moja piąta witariada i nie ostatnia. Będę tu przyjeżdżać co roku, ponieważ witariada jest dla mnie ogromnym wewnętrznym przeżyciem, dodaje mi energii, motywuje mnie do działania. Zdobywam tutaj wiedzę na temat zdrowia, którą pogłębiam z roku na rok. Polecam wszystkim rzeczy, które tu doświadczam, jak ceremonia kakao, jest coś niesamowitego, niesamowitym przeżyciem, który mnie doładowuje.
To dla mnie Witariada jest odnalezieniem siebie.
Świetna przygoda, nowe doświadczenie, wspaniali ludzie.
Miejsce pełne fantastycznych ludzi, pełne inspiracji, spotkań z ludźmi, których już znam, których mogę poznać i świetnie się bawić.
Witariada jest wspaniałym miejscem, które łączy cud, ciało, umysł i duszę.
Bądź koniecznie na naszym kolejnym festiwalu, który na pewno następnego lata.